Pisała, jak byłam w szpitalu z Dominiką, to moja koleżanka wysłała napisała, że może jej zrobić listę na osiem psów na weterynarza czy coś takiego.
Hejka widzowie, dziś les. Kurde, nie jestem wzrost. Jak? Gdzie? Gdzie? Dobra. Fuck. Siema widzowie!
Hanuś, cynamonka jest pyszna. Mm, ale pycha.
Generalnie. Pani powie pewnie coś.
Mama się dowie wszystko.
E, e, e. Lecę po was! Siema! Hejka widzowie, dzisiaj rąbiemy. Co to będzie? Co to będzie? Dur. Siema, tro. Nara. Hejka, to ja, frontman z My Flow. Wszystkich porwie, nawet twoich widzów. Robo. I potem na końcu ciebie porwę. No to pa, ja już tam jadę. A, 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 a. My Flow, uważaj na siebie, żeby Squid Game ciebie dotarł. Jak to oglądasz, to zostaw lajka. Ja też tobie zostawię. Mm, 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 mm.